Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie challenge z dużymi przynętami dwadzieścia centymetrów plus. Także mam nadzieję, że coś się uda złowić. Zapraszam na film. Dzisiaj łowię moją, moim ciężkim spinningiem. To jest Yagi Classic od Dama. Spin Heavy. Także do osiemdziesięciu gram wędka. No kołowrotoczek to jest Zauber, Ryobi. Taki zestaw dosyć mocny. Plecionkę dwudziechę, żeby mi się tutaj mniejsze szanse na jakieś od, odpadnięcia przynęt. Mam nadzieję, że niczego takiego nie dojdzie. Około pięciu stopni ciepła, dość silny wiatr, nie jakiś taki urywający głowę, ale dość silny. Woda ma gdzieś koło pewnie trzech stopni, może cztery maksymalnie, raczej koło trzech. Wczoraj było bardzo ciepło, jesteśmy między świętami. Jest ryba. Kurde, nie nagrało się branie niestety. I to ładny szczubel. Wydaje się taki, no, w miarę przyzwoity. Zobaczymy, co to będzie. Nie, myślałem, że będzie większy. Tak trochę z boku lekko. I zobaczcie, dwadzieścia centymetrów przynęta. Nie zrobiła mu żadnego problemu. Ach, to. Zobaczcie, jest i szczubelek. Mhm. Taki o, sobie psotnik. Od razu go odczepiam. Nauczony doświadczeniami z zeszłego roku. O. Zmierzmy z buja. A, ile on tu ma? No, pięćdziesiąt z małym okładem. A, taki szczupaczek. Fajniutki. pięćdziesiąt, może jeden centymetrów.
Ja go wypuszczam. O, płyń sobie. Z buju. Bardzo fajny początek dnia. Mam nadzieję, że to nie był jedyny dzisiaj. I na dwudziestocentymetrowego literka od Daiwy. Zdaje się, to Prorex jest. Także jedziemy dalej. Tu postanowiłem sobie przetestować mój najnowszy nabytek dwudziestocentymetrowego trauta od Savage Geara. Znaczy taki kolos, dwadzieścia trzy centymetry. Niestety żadnych brań chwilowo. Zmieniamy na coś, coś innego. Zobaczmy takiego jerkiego. Yes! Siedzi. Znowu Prorex. Trochę inny kolorek. Ładne uderzenie. No. Fajna ryba. Fajna ryba. O. Zobaczcie. A tam fajna. Wymiarowo. O, tak powiem. Wymiarowo. Opa. Sami sobie zobaczcie, cóż to chwyciłem. <laughs> I się skusił na takiego dwudziestocentymetrowego Rexa. Okej, chodź tu, chodź tu. Mhm. Okej. O nie, to trzeba, trzeba będzie zrobić przy pomocy innego urządzenia. Jedno wyszło, drugie pewnie też wyjdzie. O! Okej. Zobaczcie, taki oto szczupaczek. Sprawdźmy, ile on tu ma. W tej mojej miarce.
Okej. pięćdziesiąt. No, dokładnie taki jak tamten. Zobaczcie, taki wymiarowy szczupaczek z pięćdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt jeden może. O, i ja go puszczam od pijaweczki, widzę, ma na sobie. Dobra, uciekaj z bólu. O, odpłynął. Także super. Druga rybka dzisiaj. I w zasadzie na ten sam typ przynęty, czyli Daiwa Prorex, tylko troszkę, o Jezu, co tu się dzieje. Troszkę innych kolorkach. Już wam pokazuję, cóż to za guma była. O, zobaczcie. Taki Prorexik, tym razem już z główką wkręcaną. Tamten był na lekko, ten już troszeczkę dziesięciogramowe obciążenie ma. Także fajna rybcia. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś się uda złowić dzisiaj. Niestety nic więcej nie siadło i zrobiło się piekielnie zimno. Ja już na dzisiaj kończę. Uważam challenge za wykonany. <laughs> Dwa szczupaczki, takie wymiarowe, nie za wielkie, ale padły na dwudziestocentymetrowego Prorexa. Trochę rzucałem też większymi przynętami, niestety efektu nie było, tylko te dwa brania, dwie ryby. Także nic nadzwyczajnego, ale fajnie coś się udało złowić jeszcze w grudniu przed końcem sezonu. Do zobaczenia, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcji, no i komentarzach, jeśli chcecie coś mi przekazać. Do zobaczenia, cześć!